Cześć, tu MatBabeczka. Robię dla Ciebie zadania z matmy. Jeśli pomagają Ci one w nauce i chcesz ich więcej, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Mamy tutaj obliczyć wartości pozostałych funkcji trygonometrycznych kąta x i uwzględnić dwa przypadki. I nie będę robiła tego tak jak w poprzednim zadaniu, że tangens x to jest sinus x przez cosinus x. Zrobię to trochę szybszą metodą, a oczywiście możecie to zrobić tak samo jak wcześniej. I jeśli wiemy, że sinus x, że tangens x to jest trzy czwarte, no to jak sobie narysujemy kąt prosty, trójkąt prostokątny, przepraszam, tu mamy kąt prosty, tu będzie alfa, tak, no to tangens, to wiemy, że to jest przyprostokątna naprzeciwko kąta, do przyprostokątnej obok kąta, czyli mamy proporcję trzy do czterech, czyli możemy sobie policzyć proporcjonalnie przeciwprostokątną w tym małym trójkącie, no to mamy trzy do kwadratu, dodać cztery do kwadratu, to nam daje dziewięć, dodać szesnaście, czyli dwadzieścia pięć, no to wiemy, że tutaj mamy przeciwprostokątną pięć. I nieważne, jaki będzie wielki ten trójkąt, chodzi tutaj o proporcje, czyli wiemy, że mamy tutaj trzy, cztery, pięć ten trójkąt. I teraz sinus x możemy sobie wziąć z tych długości, które mam tutaj policzone, czyli to będzie przeciwprostokątna naprzeciwko kąta trzy do pięciu, czyli do przeciwprostokątnej. I teraz wiemy, że sinus x może być dodatni albo ujemny, więc możemy napisać, że sinus x równa się trzy piąte lub sinus x równa się minus trzy piąte. No i teraz, jeśli sinus jest dodatni, to żeby tangens był dodatni, to cosinus musi być dodatni, czyli bierzemy cosinus x i z tych samych długości wcześniej wyliczonych to będzie cztery piąte. I do tego do kompletu jeszcze oczywiście jest potrzebny kotangens. Kotangens jest odwrotnością tangensa, czyli cztery trzecie. I teraz, jeśli sinus x byłby ujemny, no to wtedy cosinus też musi być ujemny, żeby nam wyszedł tangens dodatni, prawda? Bo dzielimy wtedy minus przez minus, czyli cosinus wychodzi minus cztery piąte, a kotangens tak samo jak wcześniej cztery trzecie. Ten następny przypadeczek, tangens x równa się minus cztery. Narysuję trójkąt, żeby policzyć sobie długości, czyli jeśli wiemy, że było minus cztery, minus na razie pomylę, e, pominę, nie pomylę, e, alfa, tu mamy, tu mamy kąt prosty, e, czyli to znaczy, że to jest, możemy sobie zapisać jako cztery przez jeden, czyli e, naprzeciwko kąta będzie cztery, a tu będzie jeden e, i możemy szybko policzyć, cztery do kwadratu dodać jeden do kwadratu, to nam daje szesnaście plus jeden, czyli siedemnaście, no to wiemy, że tu będzie pierwiastek z siedemnastu. No to piszemy sobie w takim razie sinus x będzie równy i naprzeciwko kąta mamy cztery i dzielamy, dzielimy przez pierwiastek z siedemnastu, czyli cztery pierwiastki z siedemnastu przez siedemnaście. Skoro sinus wyszedł nam dodatni, no to żeby tangens był ujemny, no to cosinus musi być ujemny, czyli cosinus x będzie równy, z rysunku bierzemy sobie jeden dzielone przez pierwiastek z siedemnastu, I oczywiście musimy mieć tutaj minus, czyli minus pierwiastek z siedemnastu przez siedemnaście. I drugi wynik będzie sinusa, czy wcześniej nie napisałam, może być minus cztery pierwiastki z siedemnastu przez siedemnaście. Do tego kosinus będzie musiał być dodatni, bo wtedy minus przez plus da nam liczbę ujemną, czyli będzie pierwiastek z siedemnastu przez siedemnaście. No i do kompletu oczywiście mamy wszędzie kotangens x, a kotangens x w obu przypadkach będzie równy minus jedna czwarta, bo to jest odwrotność tangensa. No i teraz następny przykład. Znowu rysujemy sobie trójkąt. Tu mamy alfę, tu jest kąt prosty i mamy proporcję dwanaście piątych, czyli tutaj dwanaście, a tu pięć. Policzymy sobie Pitagorasa, dwanaście do kwadratu dodać pięć do kwadratu, czyli sto czterdzieści cztery dodać dwadzieścia pięć to nam daje sto sześćdziesiąt dziewięć, a pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu to jest trzynaście. No i teraz zaczynamy znowu z sinus x, to będzie proporcję mamy dwanaście do trzynastu. I teraz może od razu zapiszemy sobie, że może być też ujemny, prawda? Czyli sinus x równa się minus dwanaście trzynastych. I dla sinusa dodatniego kosinus musi być ujemny, żeby nam wynik dzielenia wyszedł ujemny, czyli kosinus x będzie, tutaj mamy pięć do trzynastu, a tan-, kotangens oczywiście to jest odwrotność, czyli minus pięć dwunastych. A tutaj do kompletu, do tego drugiego sinusa ujemnego, a tu miał być kosinus ujemny, a nie napisałam. E, tutaj dla sinusa ujemnego będzie kosinus dodatni, czyli kosinus będzie równy pięć trzynastych, a kotangens tak samo, bez zmian, minus pięć dwunastych. No i teraz ostatni przykładzik. Robimy to samo, czyli tu jest alfa, a tu kąt prosty. Naprzeciwko kąta mamy jedynkę, tak? Bo bierzemy sobie z tego ułamka, słuchajcie, jak zwykle, tak? Bo wiemy, że naprzeciwko kąta to mamy jedynkę, a e, obok kąta mamy dwójkę, tak? To ta proporcja e, tutaj mm, występuje. I teraz liczymy sobie przeciwprostokątną, czyli jeden dodać jeden do kwadratu, dodać dwa do kwadratu, czyli dodać cztery to jest pięć, czyli po spierwiastkowaniu przeciwprostokątna pierwiastek z pięciu. E, I robimy sinus x równa się. I teraz naprzeciwko kąta mamy jeden przez pierwiastek z pięciu, i to znaczy pierwiastek z pięciu przez pięć i sinus może być też ujemny, czyli sinus x będzie równy minus pierwiastek z pięciu przez pięć. Do dodatniego sinusa musimy mieć dodatni tutaj kosinus, bo tangens jest dodatni, czyli będzie Naprzeciwko kąta mamy jedynkę, a obok kąta dwójkę, czyli dwa przez pierwiastek z pięciu. To będzie dwa pierwiastki z pięciu przez pięć. No i oczywiście kotangens x jest równy dwa, bo to odwrotność. A teraz tutaj do ujemnego sinusa musimy mieć ujemny kosinus, bo tangens jest dodatni, czyli minus dwa pierwiastki z pięciu przez pięć. No i kotangens x równa się dwa, tak samo jak poprzednio. Podobało Ci się? Jeśli Ci pomogłam i chcesz, bym dalej to robiła, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Jeśli coś Ci sprawia trudność, napisz w komentarzu. Staram się odpowiedzieć na każde pytanie i wyjaśnić każdy